Jak w każdym powiecie oczywiście i u nas też występują takie miejsca, gdzie w ostatnich latach odnotowaliśmy większą ilość zdarzeń drogowych. To też częściej są tam kierowane patrole ruchu drogowego, aby zapobiec kolejnym zdarzeniom. Natomiast tutaj zawsze przestrzegamy w takich sytuacjach kierowców i wyznaczamy takie miejsca, aby sami kierowcy i inni uczestnicy ruchu drogowego, czyli na przykład piesi, rowerzyści, też zadbali o bezpieczeństwo wzajemne. Takimi miejscami na terenie miasta Białobrzegi jest skrzyżowanie ulic Reymonta i Rzemieślniczej. A tutaj główną przyczyną zdarzeń drogowych, głównie kolizji, jest nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu przez kierujących wyjeżdżających z ulicy Reymonta. Mamy jeszcze trzy takie wyznaczone, mianowicie dwa na trasie szybkiego ruchu drodze S siedem. Jedno jest od północnej strony naszego powiatu w miejscowości Promna Kolonia na wysokości stacji paliw i restauracji i drugie takie miejsce w miejscowości Gust, również na wysokości stacji paliw i restauracji dwóch barów. Tam często dochodzi do zdarzeń z udziałem pieszych, ponieważ część pieszych nieodpowiedzialnie próbuje przejść na drugą stronę drogi. Oczywiście tam jest to zabronione, jest to trasa szybkiego ruchu. Kierowcy nie spodziewają się zupełnie pieszych. Natomiast taki, taki pieszy, chcąc przejść na drugą stronę, pewnie łudzi się, że mu się to uda. Niestety nieraz dochodzi do zdarzeń drogowych, często śmiertelnych albo z bardzo poważnymi obrażeniami ciała. I czwartym miejscem, które wyznaczyliśmy jako zagrożone w ruchu drogowym na naszym terenie, to jest właściwie cały odcinek w miejscowości Biejkowska Wola na, na drodze wojewódzkiej siedemset trzydzieści jeden. Tam w maju tego roku doszło do zdarzenia z pieszym i tak naprawdę ze względu na to zdarzenie wyznaczyliśmy jako czwarte miejsce w naszym powiecie. Wszystkie te cztery miejsca częściej są dyslokowani policjanci ruchu drogowego, aby zapobiec kolejnym zdarzeniom.